No, te jakie ładne pudełeczko. Fajne.
No, na to śrubki.
No.
Pokrywa i atak trzeba wyjebać, jutro trzeba wszystko kupić, wałek, łożysko, wszystko nowe.
O, widać cię jak robisz.
No, to nie. Już wywalamy, kurwa, dźwignię biegów tam.
To widać cię.
Ech, to dźwignia biegów już. Jedzie ta. Mi się rozładowuje ta. Teraz lewa. To się wkręci, będzie szczelne. Kipisz to kipisz. No i od razu jutro te tulejki zrobię.
O! Tego to trzeba gdzieś schować. Oliwą go zaląć, zaląć, żeby nie zardzewiał.
On będzie potrzebny, jak będzie się oddawać podnośnik na, do regeneracji. Przecież nie dam komuś zetorowskiego tłoka i cylindra. No żółki, no. To już go nie oddasz.
No.
Nikomu, jak będzie otwór wywiercony, to trzeba tylko oddawać go do regeneracji. Ale to wypierdalam w przyszłym roku wszystko. E H R sprzedaję i wypierdalam te kości, montuję rozdzielacz czterdzieści litrów i pompę. Dopiero będzie kurwa hydraulika chodzić. Na pełnej kurwie.
Jak się rozkręci, to i się skręci wszystko.
Pewnie. No to kurwa. Jedna. Ciężko. Już się odkleja.
Puścił?
Już puszcza.
Wszystko w pizdu.
Mościk ogarnięty, wałek ataku też. Dzięki Retro Traktor za konsulting. No i pan z Duntrak też coś tam zawsze coś tam pomógł tymi swoimi filmami, dopowiedział odnośnie tej bieżni. Dziękuję bardzo, panie Mariuszu. Wszystko złożone. Czekamy tylko na nity. Poniedziałek. Zostanie wszystko zanitowany cały talerz. Skrzynia też ogarnięta. Wymieniłem co trzeba. Igiełki, wałek sprzęgłowy. Także tak to wszystko wygląda. Może się złoży to kiedyś tam. No ale jak się złoży, to myślę, że pochodzi teraz troszki.